Dzień dobry, witam Was w kolejnej odsłonie serii Komiksologos, tym razem wydanie specjalne z komiksami dla dzieci i młodzieży od wydawnictwa Egmont. Kolejny raz transmisja jest z Pałacu Myśliwskiego Radziwiłłów w Antoninie, ponieważ tutaj właśnie odbywam stypendium wakacyjne i tak piszę i czytam i transmituję. Zaczynamy od komiksu Emocje z serii Rodzina Borsuków i Lisów przedstawia. To już jest trzeci rodzaj opowieści ze świata borsuków i lisów. Mieliśmy podstawową historię właśnie z tego świata, którą pewnie znacie, bo już o niej wielokrotnie opowiadałem, czyli Pan Borsuk i Pani Lisica. Później mieliśmy króciutko dwa tomiki, takie malutkie o Malince, w serii też 5+, i teraz dostajemy Rodzina Borsuków i Lisów przedstawia. Trzecia grupa komiksów spod tego znaku. Ok. Jak wiecie, jest to opowieść o borsukach i o lisach w temacie, ale nie tylko w tym razem. Komiks też również jest z serii mój pierwszy komiks 5+, miękka oprawa, duży format, nie ten malutki, tam malinka jest tylko w tym malutkim. I to historia opowiadająca o tym, jak pani Lisica uczy dzieci, nie tylko swoje, ale też inne zwierzęta z lasu, czym są emocje. I tak naprawdę przez 32 strony mamy krótko o tym, czym jest gniew, strach, radość, smutek, ale także, co ciekawe, obrzydzenie, zaskoczenie. To wszystko jest właśnie opowiedziane. Najpierw jest krótka rozmowa, niektóre zwierzęta się krygują, później właśnie jest, czym jest gniew, opis tego, dlaczego na przykład się gniewamy i tak dalej, i tak dalej. Czyli tak naprawdę to jest bardzo techniczny komiks dla dzieci. Troszkę może przypominający opowieści o smerfach, gdzie mamy właśnie też różne emocje, smerf, który został odrzucony i tym podobne, jak sobie radzić, takie psychologiczne komiksy. I wydaje mi się, że tam troszkę jest to fajnie opowiedziane. Nie będę umował pewnych zalet Rodziny Borsuków i Lisów przedstawia tom pierwszy emocje, ale jednak wydaje mi się, że troszkę to jest tak bardzo prosto opowiedziane. Scenarzystą jest Brigitte Lucian, ilustratorem Ewy Harlet, to tłumaczem Ernest Kasperski, 32 strony. Mówię, pięknie okładka. Brakuje mi historii, bo tak naprawdę to jest taki dydaktyzm. No, mama lisica opowiada po kolei dzieciom, to jest to, to jest to, to jest to, na krótkich przykładach, więc to mniej więcej tak wygląda. No, ma to swoje zalety i plusy i minusy, ale wydaje mi się, że mogło być to troszkę ciekawiej fabularnie opowiedziane. Szczególnie, że mamy przecież naukę w komiksie przez Disneya wydawaną przez Egmont oczywiście. Tam też jest właśnie dużo takich naukowych informacji, już dla starszych dzieci, ale jest tam mocne, mocne wątki fabularne z bohaterami disneyowskimi. A tutaj to jest tak bardzo lightowo, <laughs> tak naprawdę to jest, nie powiem łopatologicznie, ale troszkę tak.
Tego mam troszkę wątpliwości co do tego komiksu, ale przechodzimy do kolejnego komiksu, z którym też mam troszkę wątpliwości. Magiczna Siódemka, tom 5, Rozdzielenie. Scenarzystą jest Kit Toussaint, ilustratorem Kenny Ruiz, tłumaczem Maria Masiewicz, wydawnictwo Egmont, oczywiście 48 stron. Przepraszam, komiksy dla już starszych nastolatków. Leo już wie, co się dzieje z magami. Oczywiście Magiczna Siódemka to jest 7 młodych magów, którzy muszą walczyć z bestią. Dwójka z nich zaginęła, nie wiadomo, co się z nimi dzieje. No to w tym właśnie części rozdzielenia dowiadujemy się, co się z nimi dzieje. Poza tym nasi bohaterowie wracają do szkoły i próbują żyć normalnie. Magiczna Siódemka jest porządną serią, nie jest najciekawszą serią, która tutaj gdzieś, to nie jest Filipina Lamar, czy też Frings, czy Luka, które jakoś najbardziej cenię z tej nowej serii, nienazwanej przez Egmont, ale to jest porządna komiks o opowieści bohaterach, którzy są inni. Nie wszyscy są dobrzy tak naprawdę. Na przykład dziewczynka tutaj, która jest no, mało manipuluje nad starszymi osobami również w pewien sposób w tym komiksie. Chociaż moc manipulowania to jest moc Milo. No więc te nasi bohaterowie mają różne, różne moce. Więc nastolatkowie próbują sobie jakoś radzić, czy też w szkole, czy też poza szkołą, ciągle przygotowując się do tej mistycznej walki z bestią, w którą nie wszyscy wierzą. No i tak można powiedzieć pokrótce o tym komiksie, który jest po prostu okej, no przeciętnym, takim superbohaterskim, magicznym komiksem, który gdzieś tutaj wśród wielu jakoś się za mocno nie wybija. Znaczy jest poziom porządny, ale wydaje mi się, że mogło być lepiej. Za to Supersi to jest bardzo inny świat <laughs> troszkę, mniejszy format, grubszy, bo przez to, że jest mniejszy format, <laughs> to tak mi się wydaje, nie tak, czyli 120 stron, jeśli dobrze pamiętam. Tak, 120 stron, Home Sweet Home, scenarzystą Frederic Mapo, ilustratorem David, tłumaczem Marek Puszczewicz. Troje dzieci z innej planety, Matt, Lily, Benji chcieliby zostać bohaterami, no ale im nie wychodzi za bardzo, podpalacza z drugiej części łapią, ale policja stoi na ich tropie, dowiadują się, gdzie mieszkają, nasi bohaterowie muszą uciekać i kryją się w mieście. No zaczyna się taka intryga, że jeden chce im pomóc, drugi nie. Trochę jak Stranger Things. Ostatnio oglądałem czwarty sezon wreszcie i no mniej więcej to tak wygląda, że przed nimi uciekają, drudzy chcą im pomóc. Supersi jest bardzo ładnie są zilustrowani. Lubię tą kreskę i to jest bardzo przyjemnie poprowadzony komiks, który możemy przeczytać także dla trochę starszych. Ale też młodzież i dzieci mogą się bawić, bo to o superbohaterach, dzieciakach pozostawionych sami bez rodziców muszą sobie radzić w złym mieście, w wielkim mieście, tak? Czy uciekają przed policją, szukać nowego schronienia. No, a policjanci są jednak starsi, mądrzejsi, można by powiedzieć. <clears throat> Więc jak to się skończy, musicie przeczytać ten oto komiks Supersi. Propozycja nie tylko dla dzieci, ale także dla starszych.
Szybko idzie, nie będę przedłużał. I kolejny komiks Idefiks, tom drugi, Rzymianie obejdą się smakiem, scenarzystą jest, bo to są trzy komiksy w jednym. Hervé Benetti, Michel Coulon, Simon Lecoq, Nicolas Robin, ilustratorem Jean Bastide, Philip French, tłumaczem Marek Puszczewicz, 72 strony. Trzy oryginalne opowieści, Jajko po rzymsku, Afera z obruszką oraz Posąg Labienusa. Jest rok 52 przed naszą erą, cała Lutecja jest podbita przez Rzymian, cała nie, grupa nieugiętych zwierząt dowodzona przez Idefixa nadal opiera się na jeźdźcy. Poza Idefixem mamy tutaj chociażby, no, będę się posiłkował, Frygę, Rygorixa, Przecherę, Nokolotixa, Astmatixa. Co do pierwszej opowieści, to jajko po rzymsku bohaterowie otrzymują, <laughs> łapią jajko, z którego wykluwa się właśnie malutkie piskle, które jest orłem królewskim i właśnie tutaj miał być on takim symbolem Rzymian, ale im się nie udało. Co afera z obruszką, to opowieść o tym właśnie, jak jedna z bohaterek, czyli Fryga, chce wrócić do swojego pana i myśli, że to jest może jej pana, ale okazuje się, że to jest taki cwaniaczek, który chce wykorzystać ją, żeby nauczyła się kraść. No tak, po prostu intryga wchodzi. Posąg Labienusa to posąg złoty Labienusa, który przez przypadek zostaje ożywiony i trzeba go zniszczyć. To jest taki dodatek do serii Asterix i Obelix. Oczywiście nie ma tego dowcipu, nie ma tej humoru, są krótkie opowieści, 72 strony, 3 historie, czyli tak naprawdę po 20 stron. Historia oparte na pewnym serialu, który gdzieś tutaj się, nie wiem czy widzieliście, czy nie. Więc to raczej też dla dzieci propozycja. Starsi nie mają co tutaj akurat szukać w odróżnieniu od serii Asterix. Więc Idefiks, Nieugięci, tom drugi, Rzymianie obejdą się smakiem. Brałbym jako taka ciekawostka komiksowa, jeśli naprawdę chcecie, jeśli wasze dzieci lubią psy, zwierzęta, Asterix Obelixa, to ten komiks można im zaproponować. No, tak można powiedzieć. Mali Bogowie. Biedny Herakles, tom 7 już. Scenarzystą jest Christopher Casanova, ilustratorem Philippe Larbier, tłumacz Maria Mosiewicz, 48 stron. Jak mówiłem, przez 5 pierwszych małych bogów miałem problem, bo to były krótkie historyjki, niezwiązane ze sobą do końca. Znaczy czasem były związane, ale czasem nie. Tom 6 to była już Odyseja przerobiona na dowcip. Teraz mamy biednego Heraklesa, czyli 12 prac Heraklesa, czy też Herkulesa, jak to woli mówić, opowiadający o tym, jak on właśnie próbuje te 12 prac wykonać. Są to krótkie historyjki, ale są połączone właśnie całym motywem Heraklesa i dowcipem, i tym, że ma stajnia w Augiasza chociażby wysprzątać, czy też walczyć z dzikiem erymantejskim. I tutaj właśnie mamy wszystko po kolei, więc to jest kolejne, troszkę tak jak Odyseja, humorystyczne podejście do mitologii i dzieci mogą przeczytać ten komiks, ucząc się po prostu mitologii. Mamy tu innych bohaterów, innych półbogów, bogów, Tauruska, chociażby jednego z głównych bohaterów tej opowieści, jak zawsze. No i mamy Zeusa, Posejdona, wszystkie inne postacie.
A poza tym to jest bardzo, czasami, znaczy może nie bardzo, ale czasami jest dowcipnie tak naprawdę, humorystyczna opowiastka. Nie jest to proste, żeby to było właśnie te 48 stron non-stop dowcipu, błędy, ale zazwyczaj to się udaje, więc wydaje mi się, że kolejny tom Małych Bogów się rozkręca, mówią twórcy, i naprawdę jest to fajna propozycja, nie tylko dla dzieci, ale dla starszych, a również dla osób, które interesują się mitologią. Miękka oprawa. Przechodzimy do serii, którą bardzo lubię, ale której akurat ten odcinek no nie uznałbym za najwybitniejszego, jeżeli chodzi o serię. Yakari. To seria Szwajcarów, która powstała w latach 60., scenarzystą jest Job oraz rysownik Derib. No niedawno mieliśmy ekranizację w kinach, a dostajemy 15 tom, który powstawał, jeśli dobrze zaraz wam powiem, w roku 89. Czyli jeszcze troszkę tych tomów jest bodajże gdzieś koło 40, jeśli dobrze pamiętam, Yakari powstał. Mamy 15, czyli dochodzimy do połowy. Maria Mosiewicz tłumaczką, 48 stron. Mamy opowieść o tym, że nasz bohater próbuje uratować małego niedźwiadka. Wpadają razem do wody, zostaje uderzony i nie pamięta, kim jest. Matka niedźwiedzica myśli, że to jest jej niedźwiadek, plaster miodu, który został w magiczny sposób przemieniony w dziecko. Więc Yakari, nie znający, nie pamiętający, kim on jest, zostaje wychowany przez niedźwiedzicę. Znaczy, bo przyjaciele Yakariego próbują go uratować, a co się stało z plasterkiem miodu, musi się dowiedzieć. Taki jak poprzednia historia, jest to opowieść o Indianach, o współistnieniu ze zwierzętami. Troszkę dziwny motyw, <laughs> że ta niedźwiedzica uważa, że to jest jej dziecko, no ale okej. Może tak być. Próbuję go uczyć polować, próbuję go uczyć, jak żyć jako prawdziwy niedźwiedź. No i tak to mniej więcej wygląda. Bardzo lubię tą serię, bo to jest seria naprawdę dla małych dzieciaków, którzy nie ma zbyt wiele przemocy, jest dużo właśnie takich egzystencjalnych rozważań, które można z dziećmi przeprowadzić później po przeczytaniu takiego danego komiksu. Jest on nienachalny. Nie jest to najwybitniejszy, jak wspomniałem, tom z tych 15, które wyszły w Polsce, ale porządnie się to wszystko czyta, więc jeśli lubicie serię Yakari, a jeśli nie znacie, to powinniście dla małych dzieci szczególnie propozycja to jest przeczytać, bo to kawał dobrej historii komiksu czy też literatury dziecięcej. Yakari, Rzeka Zapomnienia i za nami. I przechodzimy do kolejnej propozycji. Bardzo nam szybko to idzie i sprawnie. <laughs> Lucky Luke, czyli Kid Luke, tom trzeci, Status Quo. Scenarzystą i ilustratorem z Arche, tłumaczem Maria Mosiewicz, Denisław Egmont, 48 stron. To jest trzeci tom, który opowiada o dziecięcych dziejach Lucky Luke'a. Już kilkakrotnie wspominałem, że nie jestem fanem krótkich historii, które nie są ze sobą powiązane i są zamknięte w jednym tomie, bo to raczej jednak działa, gdy się to pojawiają takie komiksy jedno, dwu, trzystronicowe w gazetach po prostu, czy w czasopismach, a taka zbiorówka to ja bym wziął po prostu wszystkie, na przykład, nie wiem, 150 stron w jednym wydaniu. I wtedy jest to ok. Mamy tutaj Opowieść o Lucky Luke'u, właśnie jedno-dwustronicowe. To, co jest dla tej serii dość znaczące, to zawsze pod całym dowcipem, po całej historii jest, czy wiesz, że. Jest to na przykład, czy wiesz, że salony nie wyglądają tak, jak są pokazywane w westernach, były obskurnymi pomieszczeniami z deską zamiast kontuaru. Czy wiesz, że święto Dziękczynienia jest chrześcijańskim świętem dożynkowym obchodzonym głównie w Stanach Zjednoczonych. Pomyślmy na przykład odcinek o tym, jak Kid Luke walczy z indykiem. I tak to przez kolejne 48 stron jest. To jest jednak dłuższa historia, w której to opowieść wigilijna, w której to dorosły Lucky Luke zamienia się w dziecko. Mam kilka też nawiązań do oryginalnego Lucky Luke'a w tym oto komiksie, chociażby do jego dość słabego bzika psa. No i tak naprawdę to są krótkie historyjki z znaku Lucky Luke'a. Mój syn to lubi, ogląda, nie czyta, <laughs> więc może to do niego już przemawia, więc to jest mniej więcej tak, jakbyście chcieli. To lubicie to serię Lucky Luke, to seria Kid Lucky jest po prostu króciutkimi, dowcipnymi historyjkami przepełniona. Ja tak wolę pełne fabuły niż fragmenty historyjek i z Turbogalopem mam podobny problem, bo to jest też kilkanaście, kilkadziesiąt krótkich historyjek. Scenarzystą jest i ilustratorem jest Benoit de Pollux, tłumacz Marek Puszczewicz, 48 stron. Opowieść o no, jak to się mówi? Zagrodzie, tak. O pewnej, tam gdzie można hodować konie, <laughs> tak. Tutaj mamy właśnie opowieść o klubie jeździeckim. O, najprościej mówiąc. W którym nasi bohaterowie się pojawiają, czyli to jest, bo jeszcze jest inna seria, w której bohaterami są konie w klubie jeździeckim. Tu jest seria, w której bohaterami są ludzie w klubie jeździeckim. Tam to jest koń, by się uśmiał, jest mniejszy format. Można trochę je pomylić. I to jest właśnie opowieść o klubie jeździeckim, który się rozwija, w którym konie próbują gdzieś tam walczyć na zawodach. Romeo robi wszystko, żeby jego koń właśnie był najlepszy. Mamy opowieść o Alberciku, o kucykach, o klaszy, o wielu zwierzętach i koniach i też kucykach, więc to mniej więcej tak wygląda. To są krótkie, tak jak wspomniałem, jedno-dwustronicowe opowiastki o tym zwierzętach, historie właśnie dla wielbicieli krótkich opowieści, które mają mocne puenty, jedno-, dwustronicowe. Ja mam już troszkę przesyt, więc nie, to się bardzo dobrze napisane jest. To trzeba powiedzieć, że Turbogalop się czyta szybko i sprawnie, nie nudzi się i jest nawet dowcipny, więc to jest plus tego propozycji, ale po prostu już przy tylu takich podobnych propozycjach to wszystko niknie. I na koniec ostatnia, nie ostatnia, przedostatnia tak naprawdę propozycja ze świata klasycznego baśni Disneya, bo teraz niedawno wyszła kolejna, Śpiąca Królewna, Alicja w Krainie Czarów. I scenarzystą jest François Conterin, Sylvain Delamore, z Sara Sorino, Andrea Nicolucci, tłumaczy Mateusz Lis, 64 strony, czyli kolejny komiks związany z adaptacjami klasycznych powieści Disneya, a tym razem Alicja w Krainie Czarów.
I tak jak wszystkie inne wyglądały. Na początku mamy opis postaci, czyli Alicja, siostra i kotek Alicji, Biały Królik, kot Cheshire, <laughs> dobrze, źle mówię, Szalony Kapelusznik, Marcowy Zając, Tweedledee, Tweedledum, Królowa Kier, Pan Gąsienica, Kwiaty z Krainy Czarów, później mamy komiks Alicja w Krainie Czarów, a później mamy Alicja w Krainie Czarów wspomnienia. Jak mówiłem, jeśli ktoś nie ma klasycznej w tej wersji takiej twardej oprawie, która wyszła kilka dobrych lat temu, to może sobie kupić ten, bo jest miękki i jest dość tania, ale to naprawdę najfajniejsze są jednak filmy w tym przypadku. Nie, no przyjemne, czyta się i fajnie się czyta komiks, ale to jest adaptacja filmu, więc można by po prostu pozostać na takim właśnie filmie. I wracamy. Zaczynamy od Rodzina Borsuków i Lisów przedstawia tom pierwszy Emocje, czyli trzeci już seria z tego świata, <laughs> multiversum. Opowiada o lisicy, która opowiada dzieciom o emocjach. Troszkę takiego patologiczne, bo ona jest jako nauczycielka, więc opowiada dzieciom, jakie to są emocje, na przykładach ich. Magiczna siódemka, tom piąty, czyli porządne fantasy, tom piąty rozdzielenie, które może się Wam spodobać, trochę dla starszych czytelników, 12-13-latków, ale mówię, no jest Luka, jest Frinsk, jest fenomenalna Filipina Lamar, fenomenalna, przepraszam. Więc tutaj takie problemy nastolatków się pojawiają oczywiście też, ale gdzieś to jest też akcja i przygoda, więc może się Wam spodobać. Supersi, także komik dla starszych, młodszych nastolatków. Tom trzeci Home Sweet Home. Tym razem to jest opowieść o trójce kosmitów, którzy mają supermoce i muszą uciekać przed policją i się chować, tak. Mniej więcej 120 stron, więc grubszy komiks, ale mniejszy w formacie. Fajny, lubię tę ilustrację i nawet to się przyjemnie czyta. I Idefiks tom drugi, czyli Rzymianie obejdą się smakiem, trzy historie jajo po rzymsku, afera z obrożką, posąg Labienusa. Nie jest to Asterix i Obelix, to jest Idefiks. Oczywiście nie jest taki dowcipny, może właśnie bardziej dla młodszego czytelnika to jest propozycja również. Mali Bogowie. Bardzo fajny tom siódmy, Biedny Herakles. Całość opowiada właśnie o 12 pracach Heraklesa i to jest wszystko podane w bardzo dowcipny sposób, więc myślę, że warto się temu komiksowi przyjrzeć, bo szczególnie te ostatnie odcinki się bardzo rozwinęły. Dowcip, fajny humor i w ogóle. Yakari, czyli komiks dla naprawdę małych dzieci, tom 15, Rzeka Zapomnienia. Przyjemna wciąż podróż z małym Indianinem, który rozmawia ze zwierzętami. Tym razem niedźwiedzica bierze go za swoje dziecko. Trochę dziwne, dlatego mówię, <laughs> że mam trochę wątpliwości do tego komiksu, ale tylko troszeczkę.
No ale to jest bardzo przyjemna historia. Kid Lucky, tom 3, Status Quo, czyli krótkie historyjki, kiedy Lucky Luke był dzieciakiem. No, jeśli ktoś lubi Lucky Luke'a, jeśli ktoś lubi takie jedno-dwustronicowe komiksy, to też to jest dla niego. Podobnie z Turbogalopem, tomem 3, czyli też krótkich jedno-dwustronicowych historyjkach, dwustronicowych historyjkach. Benoit Depelou jest następnym ilustratorem, ale przyjemnie to jest nawet zrobione, bo się szybko czyta, więc nie nudzi. I na koniec komiksowa adaptacja Alicji w Krainie Czarów od wydawnictwa Disney, a tak naprawdę wydana przez Egmont. 64 strony, kolejna klasyczna baśń Disneya wydana w formie komiksu, czy też wydana ponownie, bo już te komiksy w dużej mierze były kiedyś na polskim rynku. Jeśli lubicie, to możecie kupić sobie, czy też dzieciom. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Widzimy się wkrótce. Już nie z komiksami dla dzieci, ale już z propozycjami dla starszych odbiorców. I to tyle. Widzimy się za kilka dni.